Dobry widzowie, napiszcie w komentarzach, jak ja mam yy, robić, no, wiecie, pożegnanie. Mm, pożegnanie. No przywitanie, o. O te czarne auto. Yy, w ostatnim odcinku się nauczyłem, właśnie jak, co był ten ostatni, pierwszy, ten, to się wtedy nauczyłem, że tu można, nie odbieramy tam, że tu można zmieniać bronię. O. O, nie trafiłem. I R P G to jest najlepsze. Jeśli nie widzieliście innych odcinków, to patrzcie. I jeszcze proszę, żebyście mnie zasubskrybowali. Nie chcę wymuszać. O kurczę. No, burger. O. Co to było? To tak strzeliło. A nie, ja chcę. O. O, dobra. Bierzemy. E, dobra, myślałem. Czasami się to tak buguje, że jestem z tyłu, siedzę i mnie widać. Ym... O nie. Za bardzo się przyzwyczaiłem do tych skuterów. O, przepraszam. Wyjadę tu. Hm. Przepraszam. Widzowie, niestety dzisiaj będzie krótki odcinek. Jeszcze dzisiaj zrobię jeden. Będzie jeszcze jeden dziś odcinek, albo może jeszcze dwa. Tego jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Nie wiem, o co chodzi teraz. To jak widzicie na tej mapie jest jakiś... Jakiś bandyci chyba. O nie. A policja. Chodzi o policję. Co ja mam auto wziąć? Czy rozwalić auto? Yy. O, czyli rozwalić.
O co chodzi? Ciągle ktoś kogoś przyjeżdża. O, pieniądze za, za darmo. Ktoś kogoś przyjechał. Nie chce mi się tam lecieć. Dobra. I, chodź. Dobra. I lecimy.